Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, to jest drugi odcinek z Duke Nukema. Musiałem przejść jeszcze raz i ogarnąć, jak jest z zapisem. Zapomniałem, że w tego typu grach jest dziwnie. Eee, w pierwszej części bodajże trzeba było nacisnąć F jeden, żeby zapisać. A, jakie to jest gło- głośno. Eee, w pierwszej części trzeba było nacisnąć F jeden i tu było gdzieś, gdzieś w opcjach była opcja zapisu. Coś mi się przyczepiło do twarzy. I to jest mój nos! To jest mój nos! Ale w drugiej części jest inaczej, trzeba nacisnąć F dwa, żeby zapisać, wtedy wchodzi się do menu zapisu i jest, więc rozwiązał się mój problem, mój dylemat. Mam działający zapis. O kurka, to są te pająki. Kina, nie oglądaj tego odcinka! Nie oglądaj! Albo dobra, obejrzyj. Znaczy odpal, żeby były wejścia. Fajnie jest, że ja wciąż słyszę te... Jeżeli ktoś z was nie grał w Duke'a, to te pająki się przyczepiają i trzeba je zrzucać. A fajne jest to, że wciąż słyszę ten dźwięk z tyłu. Muszę sobie to ściszyć w Windowsie, bo szczerze powiedziawszy jest to tak głośne, że, że wnerwia mnie to. I przeszkadza. Refleks! Dobra, ogarnijmy całą planszę kawałek po kawałku. Te nowe rzeczy, które doszły w dwójce właśnie, to jest całkiem fajna sprawa. Co, co ja podniosłem tak w ogóle? Co to jest? Kamera? Powinien mieć takie okularki jak te, które zjeżdżają zawsze tak na twarz. You mad, bro? No nareszcie, come on, come on. Szczerze przyznam, tu już nic nie pamiętam.
Jest cartridge! Tutaj później są chyba buty, które pozwalają nam robić salto, albo co któryś... To w jedynce chyba też było, że jak się miało lepsze buty, postać co któryś tam... Którąś animację yy, skoku wykonywała salto. Skoczmy po ten bonus, co tu zleciał. O, jest. Nie! Jeszcze raz. Idzie mi lepiej niż poprzednim razem. Lepiej. Nie zapeszajmy. Czy tu będzie początek planszy? Tak, tu jest coś, co się zwie początkiem planszy. I tu mam przyjść z kartą. Okej, to może zostawimy sobie na koniec, bo rozumiem, że tam będzie wyjście i ominie mnie cała fajna mapa. Myśmy zaczynali gdzieś stąd? Tak. Czy to jest... Czy ja to próbowałem trafić? Tak, próbowałem trafić, nic nie ten. Radar co? Hmm. Aha, czyli muszę rozwalić trzy radary, żeby przestali mnie śledzić. Okej. O, nawet nie wiedziałem, że ten Rapid Fire jest ym, czasowy, a nie. Myślałem, że to jest, zużywa się, jako że ilość się mi skończy tego. I nie wykorzystałem w pełni. Czy ja tu byłem, to był chyba ten radar do rozwalenia. Dobra, po kolei, po kolei! Się zgubię. Bardziej skomplikowane te plansze od samego początku są niż w dwójce, co z jednej strony jest zrozumiałe, a z drugiej strony... O, tak lepiej. Z drugiej strony mogliby zacząć z troszkę niższego C jednak. Kurde! Nie zdążyłem, bo ją się da... Znaczy, ją, znaczy się kurę da się ten wysmażyć, zrobić sobie Kentucky Fried Chicken z niej. O ile dobrze pamiętam. Chyba w jedynce też się dało, jak była nóżka kury, to dało się ją potraktować czymś tam i strzelić w nią i wtedy się robiła e, gotowaną nóżką.
Okej, tu nie ma dalej ten. Znaczy ja jestem w stanie na przykład trafić to bydle z dołu. Nie jestem za wysoko. A jestem w stanie tu wskoczyć? Może? Nienawidzę, czasem w grach jest tak, że widzicie, że tu jest koniec i czasem, tak jak w Duke'u tutaj, to jest lepsze, że z samego końca od razu spada. Czasem jest tak, że da się minimalnie wyjść poza i z tego trzeba tak wycelować, żeby trafić i wylądować na półce, więc tu się nie da. Jakby było minimalnie dłuższe, taki piksel, to, to, to wtedy by się dało. I trzeba z takiego spadającego wyskoczyć. Tego normalnie nie widać jako bonus. To jest ten typ bonusów, których nie lubię, bo... No bo, nie wiem, jakoś, jakoś, jakoś mniej lubię. Takie jak są w Duke'u. Nie! Dobra. Gdzie ta łajza? Dobra. Ten pająk zginął, czy on się gdzieś tu szwenda? Powinien być gdzieś tutaj, więc pewnie zginął, jak go zrzuciłem. To tak mi ładnie szło, no. <laughs> To było dobre. Jak ktoś nie zakumał, to rozwaliłem tam czerwoną, nie wiem, skrzynkę, walizkę, czy jak to nazwać, z której wypadła bomba, która się podpaliła i ogień dojechał aż do pająka i go zabił. O, takie coś się zrobiło tylko z nim. Aha, to było takie coś. I gdzie tu trzeba skoczyć, żeby coś tu złapać? Jesteśmy tutaj. I to wygląda na to, że to już jest cała plansza, tak? Stamtąd się da niby wyskoczyć gdzieś? Może coś, coś mnie ominęło. Nie otworzyłem tych drzwi jednych. Access granted. O crap! <laughs> Okej. Nie, bo niektórymi y, są tutaj rzeczy, których się normalnie nie da rozwalić. Jak na przykład działka na pierwszej planszy i trzeba znaleźć albo laser, albo rakietnicę, żeby móc y, dane działko rozwalić.
Co jest fajne, ale na przykład yy, zastanawiałem się, czy tą kulkę da się rozwalić przy użyciu yy, lasera. No i okazało się, że rozwalić się nie da, ale da się ją odbić dalej. Czy to jest... Ląduj. Skończył mi się ten, ale tu pospadały bonusiki. Są wszystkie! I tak mi się nie uda wszystkich bonusów złapać w grze. Jest tylko jedna gierka, którą przeszedłem kiedyś na maksa, na sto procent. I ona teraz została udostępniona na... Co, zły przycisk nacis... Czemu? Czemu nie mogłem tego takulca trafić? Aha, dobra, jeszcze raz. Na dół, tą, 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 tą. Ale nie mogłem strzelić z tego w górę. Czy z tego da się strzelać w górę? Nie da się. A, byłem przekonany, że mogę celować też w górę. Mój błąd, mój błąd. Pamięć już nie ta, nie te lata. Jest stara gierka z czasów mniej więcej Duke Nukema jedynki, może troszkę wcześniejsza. Ten sam schemat. Biegacie ludkiem, strzelacie też blond włosy, tylko że nie, Duke jest dość charakterystyczny, a tamten był podróbą, nie wiem, Bonda czy czego to nazwać, ale grywalność była bliżej do Duke'a niż do czegokolwiek innego. Nie. No nareszcie, ile życia straciłem, całe cztery paski na tym badziewiu. Serio? Czy tu lata pająkami? A pójdę złapię, no. Aha, muszę i tak wycofać kwantum. Yy, I gierka yy, na Gogu została G O G, jeżeli nie wiecie, to jest Good Old Games. Yy, polskie chyba przedsięwzięcie. Świetne. Dobre promocje tam mają, ale nie sprze- tam sprzedają gry D R M Free, czyli o, nie będzie tam gier z kluczami na Steama. Jeżeli ktoś kolekcjonuje gry głównie na Steamie, to, to, to jest dla niego problem. Ale jeżeli ktoś chce mieć grę, żeby grać w grę, <laughs> grę, żeby grać w grę, to um, nie, nie, nie ma dla niego to większego znaczenia. I gierka tam została ostatnio udostępniona, także działa na siódemkach, ósemkach, wistach i całej reszcie X P ków. Nie. To było głupie z mojej strony. Mogłem go zabić, a sobie strzeliłem raz. Dobra.
Uch, da się wyżej? Jeszcze M mi brakuje. Gdzieś jeszcze powinno być. Yy, nie z tego, z tego. Mi się wydaje, że tu się da wskoczyć. O, o to chodziło. O to chodziło dokładnie. Taki tani trik na robienie dodatkowych bonusów punktowych. Bardzo popularny w Duke Nukemie, nie wiem czemu. I tamta gierka, ten The Secret Agent, czy jak to się zwało, to jest chyba pierwsza gra ever, którą w ogóle przeszedłem tak w stu procentach w całości. Przez te latające pająki teraz tego nie widzę. <clears throat> Głos mi się zmienił. Ha! Przez te latające pająki teraz tego nie widzę. Okej, wracaj tu, Łajzo. I jako że tamtą grę przeszedłem w stu procentach, to tak się zastanawiam, czy teraz dałbym radę, czy jest sens ją ponownie odpalać i zobaczyć, jak bardzo wyszedłem z wprawy. I w tamtej gierce robiłem taki motyw, że próbowałem przejść sto procent, ale absolutne sto procent, wszystkie punkty bonusowe, wszystkie dodatkowe rzeczy. I jeżeli się nie pamiętam, bo to było bardzo, bardzo, bardzo dawno temu, jeżeli mnie pamięć nie myli, to faktycznie udało mi się w tej grze wyłapać wszystko, co było do wyłapania. Wszystkie dodatkowe, nie wiem, punkciki, ukry-, ukryte miejsca, tamtego nie było aż tak bardzo jak w Duke'u, bo to jeszcze nie te czasy, nie, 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 nie ta moda przyszła. I było tego mnóstwo naprawdę. Dobra. Trochę długo jak na drugą planszę, ale why not? Dziękuję wam za uwagę, Liso wam dziękuję za uwagę i hej! Sześć bonusów ukrytych sekretów. Troszkę mnie drażni, troszkę bardzo mnie drażni, że nie ma e, ściszenia, bo chciałbym sobie... Zapisuję na dwóch save'ach, bo ta gra ma tendencję do psucia save'ów. Ponoć, ponoć. Zobaczymy. Jak będę musiał wszystko jeszcze raz przechodzić, to aaa, będzie zło, będzie bolało.